Cześć, miło, że znów się widzimy. Konkurs organizowany wspólnie z HiKOKI dobiegł końca, a narzędzia ruszyły do zwycięzcy. Tymczasem przychodzimy do Was z informacją o nowej funkcjonalności na sklepie domitech kropka p l. Na stronie ruszył program lojalnościowy, dzięki któremu w łatwy sposób możecie zbierać punkty, aby móc później wymienić je na nagrody. Jakie? Na dzień publikacji tego filmu są to między innymi bluzy, nerki, otwieracze do butelek, zestawy bitów, a także elektronarzędzia, takie jak szlifierki kątowe czy wiertarko-wkrętarki. Jak zbierać punkty? Wystarczy, że posiadasz konto na domitech kropka p l. Od teraz za każde wydane tysiąc złotych automatycznie otrzymasz pięć punktów. Ponadto za każdą ocenę produktu otrzymasz jeden punkt, a za napisanie komentarza bądź dodanie zdjęcia kolejne dwa. Wciąż mało? Jednorazowo możesz zgarnąć dziesięć punktów, zapisując się do naszego newslettera. W opisie zostawiliśmy link, który przekieruje Was do aktualnej listy nagród dostępnych za punkty lojalnościowe. Znajdują się tam także zasady punktacji oraz szczegółowy regulamin. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!